Jest sobota, dwudziestego dziewiątego kwietnia. Michał Adamski, dzień dobry, witam Państwa i zapraszam na informacje z regionu. Nieludzkie warunki, głód i praca ponad siły.
Warunki były straszne. Zimno, zimno, jeszcze zimno. Spaliśmy na słomie.
siedemdziesiąta druga rocznica wyzwolenia hitlerowskiego obozu Potulice-Lebrechstdorf.
Należy wyciągać wnioski i działać razem dla dobra naszej ojczyzny.
Wspólnie odpowiedzialni za Polskę.
Ważne jest to, żebyśmy wspierali, bardzo silnie wspierali oświatę i naukę języka polskiego.
dwudzieste Forum Polonijne w Toruniu.
Jest to miejsce, w którym stowarzyszenia Polaków z całego świata mogą wymienić się swoimi doświadczeniami.
Bez względu na pogodę, sezon turystyczny już otwarty.
Mieliśmy kawałek, żeby przyjechać i no jesteśmy zadowoleni.
Kujawsko-Pomorskie zaprasza. Katorżnicza praca i nieludzkie warunki, których wielu nie przetrwało. Długie miesiące spędzone w niemieckim obozie w Potulicach pozostały w pamięci więźniów na zawsze. Minęły siedemdziesiąt dwa lata od wyzwolenia obozu. Byli więźniowie, ich rodziny oraz przedstawiciele władz wspólnie modlili się w intencji ofiar hitleryzmu.
Umarli z głodu i wycieńczenia. Blisko tysiąc trzysta więźniów nie doczekało wyzwolenia hitlerowskiego obozu pod koniec stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Tego uczucia nie da się zapomnieć, mówią ci, którzy przeżyli katorgę.
Warunki były straszne. Zimno, zimno, jeszcze zimno. Spaliśmy na słomie. Dzieci do ośmiu lat porządkowali obóz, chodzili na terenie obozu. Natomiast powyżej ośmiu lat już musieli pracować.
Zbigniew Strzelecki trafił do obozu razem z rodzicami i rodzeństwem pod koniec czterdziestego drugiego roku. Miał wtedy zaledwie dwanaście lat.
Wkraczało wojsko, dosłownie to była wielka ulga, że, że dosłownie przeżyliśmy i zostaliśmy wyswobodzeni.
Przez obozową bramę przeszło prawie trzydzieści tysięcy osób. Jedną czwartą więźniów stanowiły dzieci. Do dziś pamiętają przeraźliwy głód, jakiego doświadczyli podczas okupacji.
Pokrzywy zbierano tylko z te górne części. Ale to kazano nam tylko zbierać te liście i ciągnąć tak. Więc całe dłonie po łokcie były y, po prostu Czerwone, pokłute, krew leciała czasami.
Tatę i mamę zabrali za to, że dopomagali tym ludziom, co już siedzieli.
Pierwsi więźniowie zamieszkali w sali w pałacu hrabiny Potulickiej i w zabudowaniach folwarku. Wkrótce zdecydowano o rozbudowie obozu. Trafiały tam całe polskie rodziny, których gospodarstwa przekazywano Niemcom.
Ja się znalazłam u obcych osób i ojciec mnie odszukał w czterdziestym dziewiątym roku. Także dał Bóg, że przeżyłam.
Od wyzwolenia obozu minęły siedemdziesiąt dwa lata. Co roku na cmentarzu wojennym spotykają się byli więźniowie i ich rodziny.
Z tej tragicznej naszej historii, chociażby okresu drugiej wojny światowej, należy wyciągać wnioski i działać razem dla dobra naszej ojczyzny i dla jej przyszłości.
Pojawią się cienie.
Spotkania i rozmowy z uczestnikami dramatycznych wydarzeń to najlepsza lekcja historii dla młodzieży.
Kiedy nasze pokolenie odejdzie, będą ludzie, którzy będą przenosili tę pamięć pokoleniową na swoje dzieci, bo myślę, że w imię troski o pokój o tych wydarzeniach pamiętać musimy.
Na cmentarzu odprawiono uroczystą mszę, złożono kwiaty pod pomnikiem i oddano cześć ofiarom faszyzmu. Potulice, Rafał Przybyszewski.
Wspólnie odpowiedzialni za Polskę to temat przewodni dwudziestego Forum Polonijnego w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Przedstawiciele rządu oraz goście z całego świata rozmawiają o patriotyzmie w obliczu emigracji. Relacja Daniela Jagielskiego.
Forum Polonijne w Wyższej Szkole Medialnej to przede wszystkim spotkanie polityków, duchownych, ludzi nauki i kultury oraz osób, które na co dzień mieszkają poza granicami kraju, ale czują się Polakami. Wykłady i rozmowy dotyczą przede wszystkim odpowiedzialności, jaka spoczywa na Polonii, kwestii pielęgnowania kultury czy współpracy ekonomicznej.
Wsłuchujemy się w ich oczekiwania, ale też mówimy, co my oczekujemy od nich. Ważne jest to, żebyśmy wspierali, bardzo silnie wspierali oświatę i naukę języka polskiego. I to będziemy robili, robiliśmy i bardzo chcemy o to dbać. Ale też bardzo chcemy dbać o dobre imię Polski, tak żeby Polska cieszyła się powodzeniem na całym świecie.
Wśród zaproszonych gości jest między innymi wicepremier Mateusz Morawiecki. Minister rozwoju mówił nie tylko o kwestiach związanych z kulturą, ale także o wpływie, jaki mogą mieć osoby mieszkające za granicą na polską gospodarkę. Wicepremier podkreślił, że ojczyzna czeka na nich z otwartymi ramionami.
Marzyłoby nam się, żeby Polonia, Polacy za granicą, widząc ten rozwój gospodarczy, który u nas jest, malejący deficyt budżetowy, nasze również zrównoważone środowisko makroekonomiczne, żeby starali się sami szukać możliwości biznesowych, czy poprzez inwestycje w turystykę, czy w przemysł, czy w naukę.
Polonia obecna na forum podkreśla, że obcowanie z polską kulturą i tradycją to dla nich potwierdzenie swojej tożsamości i szacunek do korzeni.
Jesteśmy, można powiedzieć, pierwszym takim polskim zespołem na Białorusi.
Uczestniczyli my w występach, w koncertach, prawie na wszystkich najważniejszych imprezach u nas.
Jubileuszowe Forum Polonijne potrwa do jutra. Zakończy się mszą świętą i wspólnym zwiedzaniem Torunia. Patronat honorowy nad tym wydarzeniem objął prezydent Andrzej Duda. Toruń, Daniel Jagielski.
Niebezpieczny długi weekend na drogach regionu. W Bydgoszczy doszło do kilku groźnych zdarzeń, w których ucierpiały trzy osoby. Policjanci prowadzą wzmożone kontrole, apelują o ostrożność i rozwagę podczas majowych wyjazdów.
Po godzinie dziesiątej na ulicy Kamiennej doszło do zderzenia czterech samochodów osobowych.
Światełko zdążyło się pokazać, ale nie zdążyliśmy ruszyć już z miejsca i nagle otrzymałem tutaj uderzenie z tyłu.
Pomoc uczestnikom zdarzenia, w tym podróżującym dzieciom, udzieliły służby medyczne. Jedna z poszkodowanych osób, kobieta w zaawansowanej ciąży, została zabrana do szpitala na dodatkowe badania.
Przebadano dzieci. No jedna pani tutaj w ciąży trochę w szoku i te dziecko drugie też, ale z tego co tutaj panowie ratownicy mówili, no nic się wielkiego nie stało.
Poważny wypadek miał miejsce także na ulicy Fordońskiej. Prawdopodobnie kierowca ciężarówki nie wyhamował przed przejściem dla pieszych i uderzył w Citroena, który wjechał w sygnalizację świetlną. Ta przewróciła się na czekających przed przejściem pieszych. Dwie osoby zostały zabrane do szpitala. Wypadek spowodował znaczne utrudnienia w ruchu, a ten z powodu długiego weekendu jest nawet dwukrotnie większy na drogach regionu. Takie zdarzenia to jasny sygnał, że warto zdjąć nogę z gazu.
Najważniejsze, że jest wolne, także nie trzeba się spieszyć za bardzo.
A pośpiech czy brawura to główne przyczyny wypadków. To teoria. W praktyce łatwo zapomnieć o zasadach bezpieczeństwa, przyznają sami kierowcy.
Większe rozkojarzenie po prostu, o, coś takiego.
Nam się ciągle zbyt często spieszy, także
Trzeba uważać.
rozwaga, rozwaga, tak.
O tym przypominają również służby, które prowadzą wzmożone kontrole na drogach regionu. Policjanci sprawdzają między innymi prędkość i trzeźwość kierujących. Apelują również o rozwagę i odpowiednie przygotowanie przed majowymi wyjazdami.
Na pewno apel do kierowców o to, żeby przemyśleli to, w jaki sposób samochód przygotowany jest do drogi, żeby rzeczywiście sprawdzili, czy wszystko jest w jak najlepszym porządku, czy oni są wypoczęci.
Od tego może zależeć bezpieczeństwo innych użytkowników dróg. Bydgoszcz, Karolina Ratajczak.
A my możemy tylko przyłączyć się do tego apelu, bo z dróg regionu napływają kolejne tragiczne informacje. Więcej na ten temat Jarosław Dąbrowski. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Jest pierwsza ofiara śmiertelna długiego weekendu na drogach regionu. Droga krajowa numer piętnaście godzinę temu została zablokowana po zderzeniu czołowym dwóch aut, Audi A sześć i Renault Scenic.
Zginął jeden z podróżujących Audi A sześć, mimo reanimacji na miejscu zmarł wskutek obrażeń. Pięć osób zostało poszkodowanych. Przypominamy, droga krajowa numer piętnaście w Karczewie w powiecie golubsko-dobrzyńskim jest w tej chwili zablokowana.
Prosimy Państwa o ostrożną jazdę. Sporo pracy mają policjanci, ale sporo także strażacy i to niekoniecznie na drogach.
Tak, dziś mieli sporo pracy bydgoscy strażacy. Zaalarmował ich jeden z mieszkańców, że na kanale bydgoskim w okolicach piątej śluzy w Bydgoszczy jakaś substancja ropopochodna, może olej napędowy unosi się na wodzie na kanale bydgoskim. Szczegóły znają bydgoscy strażacy.
Zostaliśmy zadysponowani do plamy oleje na kanale bydgoskim. Po przyjeździe zaobserwowaliśmy cieniutki film plamy ropopochodnej. Zlokalizowaliśmy go na wysokości ulicy Srebrnej przy kanale. Jest to około czterysta metrów od śluzy numer pięć na Prądach. Zadysponowany jest również zastęp ratownictwa chemiczno-ekologicznego z separatorem, który powinien oddzielić plamę od wody, będzie zbierał substancje. My na naszym miejscu zabezpieczyliśmy wyciek przy pomocy mat sorpcyjnych.
A wszystkie informacje na bieżąco znajdą Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka bydgoszcz kropka t v p kropka p l i naszych profilach na Facebooku i Twitterze. Zadba o to Jarosław Dąbrowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pogoda może na to nie wskazuje, ale sezon turystyczny rozpoczął się na dobre. W najbliższych dniach dla mieszkańców i turystów odwiedzających Kujawy i Pomorze przygotowano prawie sto różnego typu wydarzeń. A to wszystko w różnych zakątkach regionu.
Armatni strzał na bulwarze filadelfijskim przypieczętował porozumienie pomiędzy toruńskimi organizacjami działającymi na rzecz Wisły. Dokument podpisano jakżeby inaczej, na wodzie.
Organizacje pozarządowe, kluby sportowe i inne podmioty działające na Wiśle i dla dobra Wisły. Porozumienie to zapoczątkuje również nową formułę współpracy pod nazwą Toruńskie Forum Wiślane.
Wszystko po to, by królowa polskich rzek odzyskała dawny majestat. Huk armat było też słychać na drugim brzegu Wisły. W ruinach zamku Dybów rozpoczęła się majówka z historią.
Widzowie mogą przyjść i powalczyć na tak zwane miękkie pały, na gołnały, tak, na, tak, tak zwane.
Tak długi majowy weekend rozpoczął się w Toruniu. W Bydgoszczy można było między innymi poznać zakamarki Starego Miasta.
Przechodzimy tutaj Starym Miastem, pokazując Stary Rynek, plac teatralny, na którym się właśnie znajdujemy, potem opera, Wyspa Młyńska i przechodzimy na ulicę Długą.
To w stolicach regionu, ale Kujawsko-Pomorskie ma znacznie więcej do zaoferowania. W ostatnim czasie jesteśmy jednym z najchętniej odwiedzanych województw. Kujawy i Pomorze to piękne miasta, perły architektury, ale też urokliwe wsie, jeziora i otaczające je lasy, a tam cisza i spokój.
Mieliśmy kawałek, żeby przyjechać i No jesteśmy zadowoleni.
W tym roku długi majowy weekend w regionie to ponad sto wydarzeń dla mieszkańców i dla turystów. Od Kowala po Tuchole i od Biskupina po Brodnicę. Smacznie, na sportowo, ale też z wartościami edukacyjnymi.
Wystawy fotograficzne, wystawy dzieł sztuki. Na przykład nasze muzea działają w ramach takiego projektu ogólnopolskiego Muzea Szlaku Wisły.
Kujawsko-Pomorskie zachwyca spokojem i dziedzictwem kulturowym. Z badań opublikowanych przez Główny Urząd Statystyczny wynika, że nasz region jest na drugim miejscu w kraju pod względem liczby terenów spacerowych i na trzecim, jeżeli chodzi o długość ścieżek rowerowych. A to plus dobra atmosfera gwarantuje turystyczny sukces.
Oglądają Państwo główne wydanie Zbliżeń. Jakie tematy jeszcze przed nami? Wesele Figara na początek Bydgoskiego Festiwalu Operowego. Tańczyć każdy może. Dziś Międzynarodowy Dzień Tańca. Już tylko minuty dzielą sympatyków opery od Wielkiego Święta. dwudziesty czwarty Bydgoski Festiwal Operowy to jedyne tego typu wydarzenie w Polsce. O godzinie dziewiętnastej w Operze Nowa Wesele Figara Mozarta, premiera spektaklu w reżyserii Wojciecha Adamczyka, przygotowanego przez Bydgoski Zespół Operowy. Zdjęcia, które obejrzymy, pochodzą z próby kostiumowej.
Wesele Figara od chwili prapremiery w tysiąc siedemset osiemdziesiątym szóstym roku uważane jest za arcydzieło sztuki operowej. Na bydgoską scenę powraca po trzydziestu ośmiu latach nieobecności. Nic więc dziwnego, że bilety na spektakl rozeszły się wręcz błyskawicznie. To pogodne dzieło o żywej akcji scenicznej osadzonej w osiemnastowiecznej Sewilli wyreżyserował Wojciech Adamczyk.
Mozart przy pomocy niezwykłych zupełnie wdzięków opowiedział pewną historię i ta historia jest przypisana do osiemnastego wieku, przypisana do obyczaju, przypisana do, do kostiumu.
Opera Mozarta zachwyca przede wszystkim błyskotliwą, wpadającą w ucho muzyką. Zdaniem doświadczonego dyrygenta Marcina Sompolińskiego przekazanie tej lekkości muzycznej wymaga od orkiestry nie lada wysiłku.
Mozart pisał w sposób bardzo spontaniczny, bardzo szybki i bardzo prosty, ale w tej prostocie jest też pewna pułapka, to znaczy ta faktura jest tak przejrzysta, że ona nie dopuszcza najmniejszych nawet uchybień.
Już kostiumowa próba pokazała, że bydgoska inscenizacja Wesela Figara jest bardzo wysmakowana pod względem scenografii i kostiumów i bardzo młoda, jeśli chodzi o wiek wykonawców. Janusz Żak, baryton śpiewający partię tytułową, w zespole Opery Nowa znalazł się zaledwie w ubiegłym roku.
Z wielu względów cieszę się, że realizatorzy oraz dyrekcja dojrzeli we mnie tego Figara. No, jest to wymarzona rola do wyśpiewania, ale też bogactwo emocji, które przedstawia, dają Dają aktorowi możliwość wykazania się na scenie.
Niemalże każda z głównych ról ma potrójną obsadę. Innych wykonawców w Weselu Figara będzie można posłuchać jutro podczas drugiej premiery. dwudziesty czwarty Bydgoski Festiwal Operowy potrwa do czternastego maja. Bydgoszcz, Urszula Guźlecka.
A teraz o innym artystycznym wydarzeniu. To największa wystawa polskiej sztuki powojennej, jaka kiedykolwiek była prezentowana w Toruńskim Centrum Sztuki Współczesnej. Pracę ponad dziewięćdziesięciu artystów przywiózł do Torunia znany filantrop i mecenas sztuki Krzysztof Musiał. Jego kolekcję uznaje się za jedną z najbardziej wartościowych i atrakcyjnych w kraju. Widzowie w Toruniu będą mogli ją podziwiać aż do połowy sierpnia. Paulina Rubczak.
Krzysztof Musiał to jeden z najwybitniejszych i najciekawszych polskich kolekcjonerów sztuki. Sukces w życiu prywatnym przyniosła mu branża komputerowa, ale od lat zarobione w niej pieniądze inwestuje w dzieła sztuki. Prezentowana w Toruniu kolekcja stanowi zaledwie dwadzieścia procent jego zbiorów, ale wystawa w takim kształcie nigdy wcześniej nie była pokazywana w żadnej galerii.
Logistycznie było to gigantyczne wyzwanie. Ja nawet nie wiem dokładnie, z ilu miejsc te prace przyjechały, ale były, przyjechały z Hiszpanii, ponad trzy tysiące kilometrów. Przyjechały z Kielc, z Orońska, z Warszawy, z Poznania. Jest tutaj dwieście obrazów i trzydzieści rzeźb, co jest też bardzo ważne, że nie mamy tylko, nie ograniczamy się tylko do obrazów, do malarstwa, ale jest też dużo rzeźby.
Są tu prace cenionego na świecie malarza Leona Tarasewicza, Wojciecha Fangora, ale i Katarzyny Kobro i Władysława Strzemińskiego, których historię śledzili widzowie filmu Powidoki Andrzeja Wajdy. Są tu dziewięćdziesiąt cztery nazwiska najwybitniejszych polskich artystów. Tworzą historię polskiej sztuki po czterdziestym piątym roku, aż do czasów współczesnych.
Jest to największa prezentacja sztuki powojennej z mojej kolekcji, jakie miała w ogóle miejsce do tej pory w Polsce. Ja cały czas czuję, że jest co pokazywać, jest co kupować w Polsce też. Mamy bardzo dobrych młodych artystów i mam nadzieję, że ta wystawa również zostanie pokazana w innych miastach, że to się nie skończy tylko na, na Toruniu.
Wystawa w Toruniu skupia się także na młodym malarstwie. Jest dobrym pretekstem do wzmocnienia silnego już środowiska artystycznego w Toruniu. Pokazuje, jak buduje się relacje na styku kolekcjoner-artysta.
Jak to jest z kolekcjami prywatnymi, że one są właśnie kształtowane poprzez yy, myśl i wrażliwość kolekcjonera. I to jest yy, fajne, bo każda z tych kolekcji się, jeżeli by więcej powstało tych kolekcji, to każda z nich będzie się różnić.
Prace z kolekcji Krzysztofa Musiała zostaną w murach Centrum Sztuki Współczesnej w Toruniu aż do połowy sierpnia. Wystawa jest obudowana bogatym programem edukacyjnym. W wydarzenie zaangażowani są niemal wszyscy kuratorzy centrum, zarówno zajmujący się uczniami i najmłodszymi widzami, jak i kinem. Toruń, Paulina Rubczak.
Są wizytówką regionu, dzięki pracom konserwatorskim odzyskują dawny blask. Rozpoczął się kolejny konkurs Dziedzictwo Wieków. Celem jest między innymi wyróżnienie prac konserwatorskich i restauratorskich przy zabytkach województwa kujawsko-pomorskiego.
Promocja dobrych wzorów realizacji prac czy uhonorowanie autorów szczególnych osiągnięć związanych z opieką nad zabytkami to główne założenia konkursu Dziedzictwo Wieków. Zgłoszenia do konkursu ocenia kapituła powołana przez marszałka województwa. Konkurs ma promować najważniejsze przedsięwzięcia konserwatorskie i restauratorskie, wyróżniając zarządców zabytków i wykonawców prac, a także osoby i instytucje posiadające szczególne osiągnięcia w tej dziedzinie. Zgłoszenia konkursowe można składać do drugiego maja. Uroczystość wręczenia medali laureatom jest przewidziana podczas wojewódzkiej inauguracji Europejskich Dni Dziedzictwa dwa tysiące siedemnaście. Najróżniejsze techniki i style taneczne, w tym czacza i taniec współczesny. Profesjonalni tancerze oraz ci, którzy w tańcu stawiają pierwsze kroki, zaprezentowali się na toruńskiej Starówce. Do rytmicznej zabawy zapraszali również mieszkańców. A w Bydgoszczy seanse filmowe, warsztaty, pokazy oraz spektakle. Tak w regionie po raz kolejny świętowano Międzynarodowy Dzień Tańca.
Trudno znaleźć osobę, która nie lubi tańczyć, tym bardziej nie dziwi tłum na toruńskiej Starówce. Taneczne prezentacje nie tylko zachwyciły, ale również skłoniły do refleksji.
Taniec to jest mój, moje marzenie i zawsze marzyłam o tym, żeby się nauczyć ta- dobrze tańczyć, no niestety.
Ale chyba nigdy nie jest za późno.
Nie jest za późno, to też prawda, ale po prostu czas nie pasuje.
A w przyszłości byś chciała wiązać jakoś przyszłość z tańcem?
Tak, chciałabym.
Dlaczego? Co byś chciała robić? Gdzie występować?
Chciałabym występować w telewizji.
W Toruniu podziwiano tancerzy w różnych stylach, od tańców latynoamerykańskich po formy współczesne. Tymczasem w Bydgoszczy trwały próby do premierowych pokazów teatrów tańca. Tancerze z Pałacu Młodzieży nad swoimi spektaklami pracowali długie miesiące. Taniec jest dla nich sztuką, w której doskonalą się każdego dnia.
Jest to swego rodzaju przyzwyczajenie, ale też nie do tego stopnia, że, że się w tym nudzę. Za każdym razem odkrywam nowe rzeczy i, i, i staram się rozwijać z roku na rok.
Do tańca zachęcają też innych, ponieważ taniec może być językiem, którym opowiadamy nasze historie i emocje. Jak przekonują instruktorzy, tańczymy wszyscy, wybieramy do tego tylko różne formy.
Najwięcej informacji o, o człowieku, najwięcej komunikatów płynie poprzez ciało, nie poprzez słowo. Jeśli słowo nie współgra z ciałem, to my i tak wyczuwamy, że jest, że jest to kłamstwo. W związku z czym, no a taniec jest jakby taką trochę rozwiniętą artystyczną formą takiej mowy ciała.
Z okazji Międzynarodowego Święta Tańca Pałac Młodzieży już po raz jedenasty przygotował moc artystycznych wrażeń. Ze swoim spektaklem do Bydgoszczy przyjechali studenci choreografii i techniki tańca Akademii Muzycznej w Łodzi. Nie zabraknie pokazów i etiud, ale również warsztatów.
Przez kolejne dwa dni będą prowadzone warsztaty taneczne. Są to otwarte warsztaty taneczne. Mogą na nie przyjść wszystkie osoby, które mają chęć.
W Bydgoszczy taneczne święto potrwa do poniedziałku.
A teraz o łączeniu dwóch pasji, podróżowania i pomagania. Kamil Czarnecki z Brześcia Kujawskiego wraz z przyjaciółmi od lat na rowerze zwiedza Europę. Każda wyprawa grupy Kujawy na rowerze niesie ze sobą także pomoc potrzebującym. Tym razem Kamil chce samotnie objechać Islandię i pomóc niepełnosprawnym dzieciom ze swojego miasta.
Stawia sobie najwyższe cele. Ubiegłoroczne wejście na Rysy było ukoronowaniem rowerowej wyprawy dookoła Tatr. Wraz z przyjaciółmi z grupy Kujawy na rowerze Kamil Czarnecki z Brześcia Kujawskiego zwiedza najpiękniejsze zakamarki Starego Kontynentu. Najdalszą jak do tej pory wyprawą była rowerowa pielgrzymka do Santiago de Compostela, ale wszystko zaczęło się od rajdu dookoła Polski.
Wtedy również stwierdziliśmy, że możemy komuś przez takie podróżowanie komuś pomóc. Więc y, działając jeszcze w stowarzyszeniu y, we Włocławku, y, no, zbieraliśmy pieniądze dla Mateusza Góralskiego z Brześcia Kujawskiego.
Teraz chce samotnie objechać Islandię, wyrusza w połowie maja. Przed nim trzy tysiące sześćset kilometrów, które chce pokonać w dwa miesiące. Wszystkie potrzebne mu do przeżycia rzeczy zabiera ze sobą.
Namiot, śpiwór, narzędzia, będą to leki, jakieś lekarstwa najpotrzebniejsze. Wszystko to, co może się przydać podczas takiej samotnej, samotnej jazdy.
Ale nie wyrusza wyłącznie dla siebie. Tą wyprawą chce pomóc niepełnosprawnym dzieciom z Brześcia Kujawskiego. Walcząc z własnymi słabościami, będzie starał się zebrać jak najwięcej pieniędzy na turnus rehabilitacyjny nad morzem dla dzieci. Szczegóły, jak wesprzeć akcję, są dostępne na stronie internetowej w w w kropka kujawy na rowerze kropka p l. Tam też będzie można śledzić losy Kamila podczas pobytu na Islandii.
Jak widzę osobę, której pomogłem, która jest uśmiechnięta, no to wtedy sam jestem bardzo zadowolony z siebie, że zrobiłem coś dobrego i, i życie jest piękne wtedy. I myślę, że każdy powinien takie coś zrobić.
Brześć Kujawski, Aleksandra Ciekot.
O tym, jak sport można połączyć z pomaganiem, dzisiaj także w serwisie, na który zaprosi Państwa Artur Onacki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dalszy ciąg wydarzeń związanych z walką o zdrowie Tomasza Golloba. Dziś do wsparcia żużlowca przyłączyli się piłkarze Polonii Bydgoszcz. Przed derbowym meczem klasy okręgowej z B K S-em Bydgoszcz wyszli na boisko w okolicznościowych koszulkach z hasłem Tomek, jesteśmy z tobą. Podczas przedmeczowej prezentacji przekazali je bydgoskim żużlowcom. Oni z kolei zapowiedzieli, że w tych koszulkach wyjdą na stadion przed jutrzejszym meczem żużlowym, w którym zmierzą się ze Stalą Rzeszów. Dziś więc będzie między innymi o piłce nożnej, ale w nieco innym wymiarze niż na co dzień. Zapraszam Państwa na serwis sportowy po wieczornym wydaniu Zbliżeń.
Trochę słońca, trochę deszczu, a na deser nocne przymrozki. Taki zestaw serwuje nam dzisiaj pogoda. A co czeka nas jutro? O tym Magda Żakowska. Witaj, Magdo.
Witam serdecznie. W najbliższych godzinach w wielu miejscach na niebie przeważać będą jeszcze chmury, z których to przelotnie może pokropić deszcz, po czym od jutra wraca słoneczna i nieco cieplejsza pogoda. Dla tych, którzy majówkę postanowili spędzić na wybrzeżu, po drodze czekają nie tylko korki, utrudnienia, wzmożony ruch, ale także drobne przyjemności. Otóż podróżujący drogą krajową numer dwadzieścia pięć w miejscowości Nowy Dwór od lat podziwiają malowniczy ogród pana Gogolińskiego, który, który to właśnie o tej porze tonie w pełnej palecie barw kwitnących tam tulipanów. Ogród można nazwać pełnią wiosny i kwintesencją maja. Dla takich widoków warto się choć na chwilę zatrzymać w podróży, zwłaszcza że od jutra tulipany będzie można podziwiać w blasku słońca.
Tyle Magda Żakowska, bardzo dziękuję i przypomnę Państwu nasze tematy dnia. Nieludzkie warunki, głód i praca ponad siły.
Warunki były straszne. Zimno, zimno, jeszcze zimno. Spaliśmy na słomie.
siedemdziesiąta druga rocznica wyzwolenia hitlerowskiego obozu Potulice-Lebrechstdorf.
Należy wyciągać wnioski i działać razem dla dobra naszej ojczyzny.
Wspólnie odpowiedzialni za Polskę.
Ważne jest to, żebyśmy wspierali, bardzo silnie wspierali oświatę i naukę języka polskiego.
dwudzieste Forum Polonijne w Toruniu.
Jest to miejsce, w którym stowarzyszenia Polaków z całego świata mogą wymienić się swoimi doświadczeniami.
Bez względu na pogodę sezon turystyczny już otwarty.
Mieliśmy kawałek, żeby przyjechać i no jesteśmy zadowoleni.
Kujawsko-Pomorskie zaprasza. To wszystkie informacje w głównym wydaniu zbliżeń na nasz wieczorny serwis. Zapraszam Państwa o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.